No i moi drodzy mili, pewnie się zastanawiacie, co ja zrobię z tym wczorajszym wyprodukowanym mlekiem owsianym. Oczywiście będzie koktajl, ale nie ze świeżych owoców, tylko zamrożonych, bo mam ich pod dostatkiem. Mam taki miks owoców, który ostatnio kupiłam. Może nie wyglądają za ciekawie, ale do koktajli są idealne. Mleko owsiane, mrożone owoce to będzie coś pysznego. Mi się wyciągać tego dużego miksera, więc zrobię to w podręcznym, też sobie da radę. Owoce wrzucimy. Wlejemy mleko. Jeśli wolicie y, słodkie koktajle, to możecie sobie tam czymś dosłodzić, ale ja uważam, że owoce są wystarczająco słodkie. Koktajl, jak widzicie, ma bardzo intensywny kolor, ponieważ to był miks różnych owoców. Była truskawka, trochę malin, jeżyny, wiśnie, porzeczki i borówki się znalazły. Z tej ilości wychodzą dwie spore szklanki, że będę miała dwie porcje. To na zdrowie, moi mili. Smaczne.